A więc kontynuujemy rozgrywkę. Jak to się nazywa? W pomieszczeniu z pijanym psychopatą. I wychodzimy, żeby zbadać pomieszczenie. Pomieszczenie zostało zbadane. Idziemy w kierunku, z którego słychać naszego kochanego, chorego psychola. I przekradamy się. To jest tak naprawdę bardzo proste. Przynajmniej powinno być proste, ponieważ to jest dopiero początek. I o, może tu można wejść? Można tu wejść? A, fuck, okej. Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Biegnij, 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 biegnij. Biegniesz? Biegnij, biegnij. Biegnij. Nie, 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 nie. Piła mechaniczna zbliża się. No. Gdzie leziesz? Otwórz coś, zrób coś, idź gdzieś. Ej, udało mi się, tak? Nie udało mi się, bo nic nie ma. A, udało mi się. Ha, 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 ha. Łód szczęścia, moi drodzy. O. Jak ty... Biegnij, biegnij, Johnny, biegnij. Stary, dajesz, dajesz. Dajesz, czołgaj się w kierunku tych drzwi. W sumie nie było tak źle, tak naprawdę. Wyobrażałem sobie, że będzie trudniej. Podnieś się. Też powinieneś zapalić papierosa. Ale pewnie nie palisz, bo jesteś... Ha, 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 ha. No, też tak myślałem. Super.
Find myself within darkness twisting me.
I dotarliśmy do czołówki.
There is nothing I can do.
Yeah. Tu, tu, pę.
And this world doesn't spin.
Yeah.
It just turns itself around.
Oh yeah.
The night chokes tight
Yeah.
in the noose.
Shinji Mikami, motherfucker, coming back. What's up? This is the Evil Within. And the screen pops. To... Okej. To krótsza czołówka niż w Loście. O, noga ci się wyleczyła magicznie, ale fajnie. Super. To znaczy, nie żebym narzekał, bo widok, jak główny bohater skacze jak koziołek matołek na ekstazy. Już mi się zdziebko znudził, ale... O Boże, co to jest? Panie i panowie, jesteśmy w Japonii, zaatakowała nas Godzilla. Biegnij do drzwi. O Boże. Wiedziałem, zaatakowała nas Godzilla, wiedziałem, tak! Zwykła karetka nie jest w stanie zniszczyć Godzilli. Donald, uciekaj! Donald, uciekaj, jesteś moją ulubioną postacią, nie możesz umrzeć, Donald, nie! Nie, Donald, nie umieraj, proszę, nie, nie! A, Donald żyje. Yes. Donald is alive. O, proszę, wszyscy uciekli.
Hey, where's Joseph?
Jak fajnie.
Man, I'm sorry, but you never came out. I waited, but...
Joseph never came out.
Please, settle down, Leslie.
Jest wciąż w swojej szafie.
Settle down, Leslie. Settle down, Leslie. Settle down, Leslie.
No, to nie byłaby japońska gra bez Albinosa, który ma mrocze do siebie. O Boże. Dobra, to czyli to nie jest Godzilla, tylko wstrząsy. Wstrząsy to był taki film o takim robactwie, które wychodzi z ziemi, nie? Okej, dobra, jestem stary, rozumiem. Okej, czyli wydaje mi się, że ta gra nie jest jakaś specjalnie przerażająca. Myślałem, że będziemy mieli do czynienia z czymś innym, no ale dobry pościg, wiadomo, się nie pości. Suchar.
Shit.
Dokładnie. Co teraz? To dziwnie zaczyna przypominać ten film 2012, gdzie ludzie uciekali przed trzęsieniami ziemi. O Boże. Budynek cię za... <laughs> Minuta ciszy dla wszystkich NPC, którzy zginęli w tej strasznej tragedii.
Damn it. Are we cut off from everyone? Everyone must be dead.
Dokładnie. Wszyscy zginęli. Nikogo nie ma.
Everyone all right back there?
Just a few bumps, we're fine.
Wszyscy.
Fine. Fine. Fine.
We will be once we're far away.
Fine.
A little further and we'll be fine.
3 razy fine w jednej konwersacji.
Fine. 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 Fine.
Fine.
Fine.
Fine. Fine. Fine. Johnny. Nie, tylko nie Donald, nie. Donald, Donald, przeżyjesz. Donald, dasz radę. Donald! Donald, nie umieraj. Whee! Okej, jeżeli widzimy inspirację 2012 i Incepcją. Jest super. Clear! Okej, no to save game, tak? Tak mi się przynajmniej wydaje. Wydaje mi się, że to jest chyba dobry moment, żeby skończyć dzisiejszą walkę z The Evil Within i podejmiemy akcję znowu w następnym dniu. 26 minut. To jest pytanie, czy gra będzie mnie oceniać, czy nie. No i co? Chyba tyle.